I was on a mission, I was on a plane. This is my transmission, I know I sound insane. Please just listen. Pick me up, hold it down. Baby, just don't let me drown. Pick me up, hold it down. Baby, just don't let me drown.
Także mamy 2,5 miliona, żebyście wszyscy usłyszeli. Dla dzieci z domów dziecka. I my z Marcinem wam uroczyście przysięgamy po raz kolejny, że wydamy te pieniądze najlepiej jak się da. Nie robimy tego sami, pomagają nam ludzie, pomagają nam i dyrektorzy domów dziecka, i wolontariusze. Także brawo też dla nich, bo to jest takie zaplecze złombolowe, którego nikt nie widzi. Chciałam wam też powiedzieć, że start zbiorowy o 12 jest za 40 minut. Życzymy wam szerokiej drogi, życzymy wam jednej awarii, żeby było chociaż trochę ciekawie. No i do zobaczenia na mecie w Albanii.
Generalnie to zbiorniczek nam pękł.
Jest to wasz pierwszy Złombol?
Drugi Złombol. Ale pierwszy z faworytą. Rok temu jechaliśmy Daćką 1310.
Nie było problemu.
Nie, Dacia to jest... Wytrzymała.
Złombol pierwszy. Doświadczenie niewielkie, ale jesteśmy dobrej myśli. Jesteśmy z Dolnego Śląska, więc już tu kawałek musieliśmy przejechać.
Jesteśmy z Wrocławia i jest to nasz drugi Złombol. W zeszłym roku byliśmy w Turcji. Maluszek dał radę, przejechał z nami ponad 5000 km. No i teraz jedziemy do Albanii.
Cześć, jesteśmy z Krakowa, nasza załoga Cukierasy. Mój jest to Złombol trzeci, Eweliny pierwszy.
Pierwszy raz jadę.
Padło na Albanię w tym roku, trzymaj kciuki za nas.
Czy wasz Polonez uciągnie tyle osób?
Uciągnie, bo jest zrobione trzecie pióro, a wszyscy się ze mnie śmiali. I jedyny Polonez, który nie wisi z tyłu. Także dojedziemy na pewno.
A nazywam się Team Brejdaczki, jesteśmy z Wrocławia i z Krakowa.
I z Lublina.
Mój drugi Złombol. Tu Kolegów pierwszy.
Mój jest pierwszy.
Mieszana ekipa, część z Raciborza, część z Malty.
Cześć, jesteśmy z Krakowa, Marcin i Łukasz.
A ja jestem z Hamburga i ta szyba właśnie ratuje to, że startujemy do Albanii, bo policja zabrała nam dowód rejestracyjny. I to jest ostatnia deska, ostatnia szyba ratunku.
To jest szyba na miarę naszych możliwości.
Postawiliśmy na wygodę. Wygoda przede wszystkim. Nie no, lepszą ekipą jedziemy, znaczy większą ekipą jedziemy, no i myślę, że Lublinem będzie większa przygoda niż z Fiatem.
Sebastian w tamtym roku jechał ze mną do Turcji Polonezem. W tym roku Sebastian jedzie swoim żukiem, swoją załogą. No i przyjrzymy się teraz, co udało im się zrobić do tego wyjazdu.
Co mamy? Mamy tak, siedzenie z BMki z przodu. Akumulator też mamy z BMki.
Widzę, że gościa z BMki też macie.
Mamy gościa z BMki. Z tyłu mamy siedzenie z Mercedesa Vito. Standardowo przód hamulce Lublin. Dodatkowy wentylator z Poloneza. Takie jeszcze kierownice powietrza, żeby te całe powietrze szło prosto na chłodnicę, żeby więcej powietrza dostawała. No i alternator z Porsche, bo taki akurat był.
Auto bez żadnych modyfikacji, oprócz jakichś takich światełek czy tym podobnych. Także
Jego Złombol piąty, mój czwarty, 2 lata przerwy covidowej, no ale Będzie dobrze.
do przodu.
Dzisiejszy start moim zdaniem był wyjątkowy. Pierwszy raz w tej lokalizacji. Stadion Śląski naprawdę nam bardzo pomógł w ogóle i tak przesympatyczni ludzie tu pracują. Jak widziałam ochronę, która w sumie miała służyć nam pomocą w kwestiach właśnie bezpieczeństwa, a oni biegali z niekapkami, rozdawali uczestnikom kartki, wszystkich instruowali, no wiecie, bo to jest taka atmosfera, która się udziela, tak? My, uczestnicy, mimo jakichś napotkanych przeszkód już na drodze tutaj do Chorzowa, mieliśmy pogodę ducha i zaraziliśmy wszystkich dookoła tym, także teraz pozostaje tylko nam zarażać wszystkich na trasie. 950 pojazdów, samochodów, jednośladów, autobusów, ciężarówek i cokolwiek jeszcze z PRL-u było, to chyba tutaj dzisiaj wystartowało. Naprawdę wiele szalonych pojazdów, które uzbierały łącznie razem deklarowane 2,5 miliona, których jeszcze nie wszystkie są na koncie, bo to są też 1%, który dopiero wpłynie. Natomiast no słuchajcie, 2,5 miliona dla dzieci z domów dziecka. I ja myślę, że to w ogóle jest taka kropka nad i.
Za nami start 16. edycji Złombolu. Jesteśmy już w drodze w kierunku do Albanii. No i za bardzo jeszcze nie wiemy, jaką obrać trasę. Mamy do wyboru m.in. Czechy i Austrię, ale znamy te kraje, za bardzo tam nas już nic nie może zaskoczyć. Więc jeszcze nie wiemy dokładnie, na razie jedziemy przed siebie, po drodze już spotykamy innych uczestników Złombolu. I bardzo fajna jest tutaj Aplikacja Rally Go, o niej warto wspomnieć, bo dzięki niej można śledzić na bieżąco. Miejmy nadzieję, że bez awarii, choć już jedną mamy w postaci zawieszonego pływaka w butli LPG. Nie jesteśmy w stanie zatankować gazu, więc nasz wyjazd zapowiada się dużo droższy niż zapowiadany.
Niestety ucho nie wytrzymało ciśnienia tegorocznego Złombola. Ale mamy epokowy zamiennik ze Słowenii. Także pokładamy w nim wszystkie nadzieje teraz.
Jesteśmy już po czeskiej stronie. Dla odmiany w tym roku pojedziemy jednak przez Czechy. Docelowo jedziemy do Brna, tam odbijemy na Bratysławę, gdzie się dostaniemy do Węgier. I na miejscu na Węgrzech zobaczymy, czy to będzie Balaton, czy Budapeszt. Będzie decyzja, czy jedziemy dalej. Zrobimy jak w poprzednim roku, poświęcimy nockę na to, żeby przemieścić się jak najdalej, czy może odpoczniemy, coś pozwiedzamy. No zobaczymy. Mamy w każdym bądź razie 3 dni na dotarcie do Albanii. I oprócz tego, że zawiesił nam się zawór w butli, nie możemy dobić gazu, to kolejną usterką jeszcze jest lewarek, który nam odpadł. Także no, możemy sobie zmieniać biegi teraz już w zasadzie niczym. Zobaczymy, czy odpali. Mamy problem taki, że nie chce chodzić na benzynie. No i żeby nie stanąć gdzieś bez paliwa, trzeba to zlokalizować i naprawiać. Wszystko już przejrzałem, jedyne co mi przyszło do głowy to jest taki potencjometr. Zaraz się okaże. Chyba to było to, ale nie jestem pewien, to się już okaże podczas jazdy. Także ten rok już jest ciekawy, bo zrobiliśmy zaledwie 200 km, już pierwsza usterka.
O ile w naszym przypadku była to pierdoła, na razie tylko potencjometr, ale to się dowiemy za chwilkę na drodze, kiedy auto dostanie obciążenia. Tak, chłopacy tutaj mają gorsze problemy. Co się stało?
No niestety najprawdopodobniej uszczelka pod głowicą.
Objawy są...
Wskazujące.
No a no najprzykrejsze jest to, że chłopaki no wszystko zrobili przy silniku, no dosłownie wszystko, nie?
Oprócz wymiany uszczelki pod głowicą. Niestety. Pierwsze 500 km bez problemu, teraz niestety.
Czy ten potencjometr był do końca? Nie wiem, bo jeszcze się zdarzy, że nim gdzieś tam poszarpię. Na chwilę obecną nic innego mi nie przychodzi do głowy. Jeszcze mam wtrysk oryginalny, tylko że problem taki, że nie zabrałem oryginalnej pokrywy od filtra powietrza. Jeżeli będzie się dalej coś działo, to jeszcze spróbujemy przełożyć sam wtrysk. No zobaczymy. No, na razie jedziemy. Musimy jeszcze gdzieś kupić po drodze winietę, bo punkt z winietami, który był na granicy, oczywiście przegapiłem. Już nam się troszkę wyklarowała sprawa, wiemy, że będziemy w Budapeszcie.
Jesteśmy pierwszy raz na Złombolu. Cztery polonezy, które widać, Team Hot Wheelsa, ponieważ naszym darczyńcą jest firma Mattel, która jest właścicielem brandu Hot Wheels, a wiadomo, że naklejka Hot Wheels dodaje 5% mocy przynajmniej i 10 do prędkości. Cztery samochody, piąty złapaliśmy na stacji. Jedziemy, na razie się nam udaje. Tylko pchaliśmy raz dzisiaj Poloneza, także jest całkiem dobrze. Mamy nadzieję dojechać.
Problem się okazało, że jest dalej. Dalej go szarpie na benzynie, nie chce palić, nie chce jechać. Jest coraz gorzej. Już się powoli zastanawiam, czy coś nie jest ze silnikiem, czy na przykład jakiś zawór upalony lub coś gorszego, na przykład z tłokiem albo z pierścieniami. I teraz zrobimy taki mały test, bo problem jest w tym, że cały olej z odmy przedostaje się do wtrysku. I właśnie chyba przez to ma problemy z paleniem, że miesza się olej z tą benzyną, zalepia świecę. Zrobimy mały test. Tu jest rozpięte. A tego węża skierujemy w dół. No i próbujemy teraz, co się będzie działo. Jeżeli chodzi o ten zabieg silnikiem, który został wykonany przed chwilką, to odma, czyli odpowietrzenie skrzyni korbowej, zostało rozłączone z kolektorem ssącym. No i widzę, że jest duża poprawa, co może oznaczać, że mamy po prostu przedmuchy w silniku. A to oznacza, że silnik się po prostu kończy. I to jest najpiękniejsze w Złombolu, że każdy może sobie sam obrać trasę. My aktualnie, jak widzicie, jesteśmy w Budapeszcie. Jest jeszcze pewne wzgórze o nazwie Gellerta, gdzieś tam u góry. Przejedziemy się jeszcze tam, zobaczymy, jak wygląda panorama za nocy. Tam mieliśmy okazję również być w 2019 roku na Potole Rodeo. Możecie to zobaczyć gdzieś tu u góry.
Jesteśmy Jedrze Łysy Złombol Team, jak widać łysy, tam jeszcze łysy, kolejny łysy. Jedzie nas trzech, jedziemy Polonezem z 83 roku, w środku trochę mocniejszy silnik. Wystartowaliśmy wczoraj z Chorzowa jak wszyscy, spod Stadionu Śląskiego. Jedna awaria, ale udało się ją opanować. Jesteśmy tutaj w Budapeszcie i ruszamy dalej, kierunek Sarajewo, więc trochę się pewnie rozjedziemy, ale na pewno jakieś ekipy złombolowe będą. Jechaliśmy 4 lata temu, w 2018 roku Żukiem, więc przygód było dużo więcej, 14 dni, co dwa dni generalnie średnio była awaria. Żuk nam dał niezły chrzest, jak na pierwszy raz na Złombolu. Wtedy nazywaliśmy się Jedrze Żuku Złombol Team. Zawsze ten element Jedrze, bo jesteśmy z Krakowa, Jedrze, Idrze, jak ktoś zna ludzi z Krakowa, to wie, o co chodzi.
Znajdujemy się teraz na granicy węgiersko-serbskiej i z aplikacji Rally Go widzimy, że się tutaj lekko przykorkowało. Tak samo jak sytuacja w poprzednim roku przed granicą bułgarską. Troszkę się zakorkowało, nie ma sensu męczyć samochodu, tym bardziej, że dalej mamy problem. Pomimo tego, że przerobiliśmy troszkę odpowietrzenie skrzyni korbowej, to samochód ma jeszcze problemy z paleniem, nie takie jak już wcześniej. Ale żeby go nie męczyć, żeby móc jakoś szczęśliwie dojechać do mety, no to tu go oszczędzimy troszkę, tym bardziej, że się zrobiła fajna pogoda. Przepchamy go po prostu przez granicę.
Dojeżdżamy do Belgradu i plan początkowy był, że jednak pojedziemy na Ochrydę, ale no lewarek zaczyna coraz bardziej przeszkadzać, ciężko się wbija biegi. Lodówkę do tej pory nie podłączyliśmy, a spotykamy coraz więcej złombolowych znajomych, którzy zatrzymują się w kempingu nad Dunajem koło Belgradu i zastanawiamy się, czy nie zostać jednak tam, przy okazji przygotować samochód, żeby nie mieć więcej niespodzianek. I bardzo fajna, ciekawa rzecz w tej aplikacji, że no możemy zobaczyć, kto gdzie się znajduje, co się dzieje. Właśnie przed chwilką chłopaki tutaj dodali, że potrzebują prawą zwrotnicę z piastą do maluszka.
To. Poświeć. A, rura, czekaj. Odchyl tamtą stronę.
No jest, tu przyszło.
Czekaj, w twoją stronę muszę popchnąć.
No, właśnie.
Czujnik jeszcze chyba jeden jest. Tam masz twardy smar jakiś taki?
To nie wiem, ale zapytam sąsiada.
Łożyskowy?
No.
O, to był dobry bardzo, nie?
Ty, ja mam olej do przekładni ten od lokomotywy.
Olej ci nic nie da.
Olej ci nie da, to lepsze to będzie.
Co, turbo tam się załączyło w ksudzie, na podjeździe. Zaczęło piszczeć i się okazało, że to łożysko, a nie turbo.
Okazało się, że turbo nie ma. Bardzo nas to zaskoczyło, bo ten brak mocy i jeszcze większy brak mocy był bardzo zaskakujący.
Tego, że turbo zostało w domu.
Łożyska się kręciły, aż się przestały kręcić. I teraz namawiamy je do ponownego kręcenia.
No. A wiesz, jaka jest różnica, jak napompowałem 3.7? Ja pierdzielę, normalnie inny samochód.
Pojazd trzynowy się robi wtedy.
No. Inne auto. Pak tą dziurę, ta dziury, Dziury wybiera tak, że...
To nie Polonez.
Co będzie?
Pokaż, się zamienimy, pokaż, weź ten pokręć.
A widzisz, tu jeszcze można dowalić trochę smaru, nie?
Taki to większy dramat, nie? Jak jest Francuza przeniesiesz do Poloneza, kurwa.
Ale widzisz, teraz się przejechałeś takimi drogami tutaj, że wiesz, jakie dziury były w Polsce 20 lat temu.
Ja naprawdę przepraszam, że kiedykolwiek coś złego powiedziałem na polskie drogi.
Ja tak samo.
No, możesz próbować.
Uwaga.
Achtung.
Widzimy Niemców.
Fale. Paluchów nikt nie ma nic?
Nie ma.